Tak.
Tym, nie? No to dobra, także tylko żeby nam nie uciekły, kurczę, no.
Ale to w tych, Natalia, przerzucimy do tych, co zrobiliśmy wczoraj.
A to no właśnie.
4. No i możemy najpierw 4, później wrócimy i tak dalej. Tak.
No to będziemy chodzić.
Bym prosiła parę słów o tym, skąd przyjechały te popielice.
To będziemy spróbujemy się tutaj. Witam. Te popielice przyjechały z Roztoczańskiego Parku Narodowego i generalnie z Roztocza Środkowego, bo też z Nadleśnictwa Zwierzyniec, ale głównie z Roztoczańskiego Parku Narodowego. Przyjechały tutaj, aby zostać reintrodukowane w Wolińskim Parku Narodowym. No, to jest taka grupa dzikich popielic, które mam nadzieję, że się dobrze tutaj przyjmą, bo one są przyzwyczajone. One są pobrane zostały, złowione w żywołówki w lasach roztoczańskich, tutaj przewiezione i myślę, że normalnie w lasach tutaj wolińskich się dobrze poczują, no bo to są przyzwyczajone po prostu do życia.
Panie Krzysztofie, a pan jakby powiedział parę słów o tych przygotowaniach, które towarzyszyły temu od blisko, od ponad roku tak naprawdę.
No, w sumie od projektu to prawie 3 lata, bo najpierw wiadomo, trzeba było pozyskać fundusze, napisać cały projekt, całą metodykę opracować. Od tamtym roku udało się wybudować wolierę rozmnożeniową u nas w zagrodzie pokazowej żubrów. No i tam już mamy swoje popielice 15 sztuk od zeszłego roku i czekamy na przychówek, który to wzmocni jeszcze ten proces całej reintrodukcji o te właśnie popielice, które uda się nam wyhodować właśnie w wolierze rozmnożeniowej. I tak będziemy kontynuować ten projekt przez kolejne lata, aż na razie mamy finansowanie do 2027 roku, natomiast projekt w założeniu ma trwać 10 lat.
A jakie są plany na dzisiaj?
Dzisiaj wypuścimy te, które właśnie przyjechały z Roztocza do nas. No i jeszcze odwiedzimy zagrodę pokazową żubrów, tam gdzie mamy wolierę rozmnożeniową, by przeprowadzić kontrolę właśnie tego, czy jakiś przychówek udało się osiągnąć w tym roku.
Jesteśmy tutaj w dosyć silnym zespole. Panie Krzysztofie, jakby pan wszystkich nas tutaj przedstawił, a ja, żebyśmy sobie zapamiętali tę chwilę.
To profesor już się witał, profesor Mirosław Jurczyszyn, nasza praktykantka Magda, pani dyrektor Wioletta Nawrocka, mój zastępca w tym projekcie, czyli Natalia Janczycka, Konrad Wrzeciąkowski, kierownik żubrowiska, no i za kamerą pani Alicja Łepek.
To co, bierzemy się do działania. Ekipa zmotywowana.
Cześć, Rafale.
Dobry, dzień dobry.
Pozostała część naszego zespołu terenowego.
Dobry.
Pan leśniczy Andrzej Jabłonka i pan leśniczy Rafał Mackiewicz. Andrzeju, jesteś tu gospodarzem. Powiedz parę słów o projekcie, jak ty to widzisz.
No jest. Projekt. Według mnie miejsce będzie bardzo dobre. Wejdziemy zaraz w drzewostan, to będzie fajnie widać, bo tu jest taki, no można powiedzieć, w moim obwodzie, czy gdzie pracuję, jest to siedlisko takie dość bogate. Zarówno w młode buki, dęby, jak i krzewy leszczyn, trzmieliny. Także myślę, że popielica znajdzie tutaj swoje miejsce na ziemi. No a myślę, że z czasem ruszy w sąsiednie drzewostany bukowe, gdzie również powinna się czuć dobrze.
I jak tam pierwsza inspekcja terenowa?
Fajna, w porządku, tak, będzie dobrze.
Tak? Aha.
<laughs> Też prosił uważać, bo to jest właśnie, proszę zobaczyć, jak tutaj przystawimy do drzewa, jest za dużo.
Za dużo.
Bo tu kurde ptaki będą chodzić jak głupie. Wszystkie sikory to tam powinno być tyle. Jakieś 60 cm tego, co tu jest, nie?
Zmniejszyć ten dystans.
Także w razie czego może
Dobra, to trzeba będzie przyciąć, no.
To trzeba będzie przyciąć.
przyciąć te następne, bo
Tak.
No, no.
naprawdę to potem jest problem, bo potem się zagląda, tam jaja, ptasie i tak dalej, no nie wyrzuca się tego oczywiście, ale
Dobra, dobra. No to panie leśniczy, będzie robota.
zabierają miejsce temu, kto powinien mieszkać, no.
Bo to w sumie, aha. Ja brałem je te z tego.
Ja wiem, bo ja też to widziałem. Ja proszę, ja raczej robię u wykonawców też
Ale to po sezonie jeszcze można potem poskracać, nie?
Krzysztof, jednego dnia to można zrobić.
i mówię im, żeby nie robili takich dystansów wielkich.
Pilarkę, akumulatorową pilarkę tą dgłębną.
Mhm.
Aha.
I kąt ustawić i góry daszki od razu pod kątem, a
No, tak
Trzeba będzie.
doły na prostym.
60% albo nawet połowę powiedzmy no tego, to żeby to już nie kombinować.
Mhm. Mhm, mhm.
Tak, ona jak się rozplaska, to się zmieści.
Dobra. No bo te żeśmy, bo mamy z tym, nie?
Zmieszczą się spokojnie.
Tylko te teraz odkręciłem tą, bo mamy całe jeszcze, zresztą jak są zawieszone. A teraz żeśmy odkręcili, bo te dawaliśmy do środka, żeby miały gdzie siedzieć, teraz schowane.
No. Rozumiem, tak, rozumiem. Dobra. Mhm. A tu są te o kurde, tam są cztery stare. To są te cztery pojedyncze.
Bo tam są duże.
Aha, a ten tutaj jest więcej, tak? Jak jedna?
Tak, bo to są te zeszłoroczne, czyli tak zwane subadultus.
Mhm. Okej.
One są najbardziej perspektywiczne, bo już są doświadczone, bo już same żyją od zeszłego roku, a no, mają przed sobą ładnych parę lat życia.
Mhm.
Te nie wiadomo ile żyją.
Ile mają lat?
Te mogą być 3 latki, 4 latki, cholera wie, no to tego nie wiem.
Okej, rozumiem. Wszystko może być.
No nie sądzę, no chyba już sobie stań w koło.
Panie profesorze, jakby pan był uprzejmy powiedzieć tutaj, pan Krzysztof, jaki mamy plan na dzisiaj? Co dzisiaj zrobimy? Jakich czynności dokonamy?
Popielice, które są tutaj w tych klateczkach transportowych, zostaną za chwileczkę wyjęte. No i przeniesione do klatek aklimatyzacyjnych tutaj w Wolińskim Parku Narodowym. One będą przez tydzień się aklimatyzować i po tygodniu uchylone zostaną takie drzwiczki małe, przez które one będą mogły wydostać się na zewnątrz. Nie będziemy ich wyganiać, wyjdą sobie, kiedy będą chciały. To tyle.
W razie czego będziemy im też zapewniać pożywienie po tym tygodniu jeszcze, tak? Że one będą mogły wracać.
Tak, tak.
Panie Krzysztofie, jakby pan tutaj...
Jak już zostaną otwarte klatki aklimatyzacyjne, to nadal przez kolejne tydzień, dwa te klatki będą wisieć, gdzie będziemy donosić tam jedzenie, gdzie popielice, które już wyjdą, będą miały nadal możliwość powrócenia do klatki i tam jeszcze sobie zapewnić dodatkowe pożywienie.
A jak będziemy monitorować ten proces aklimatyzacji?
Monitorować będziemy starać się tutaj po prostu przebywać, codzienny patrol zrobić, zobaczyć, czy wszystko jest po prostu w klatkach ok, czy jedzenie ubywa już po otwarciu, czy one właśnie wracają i użytkują to jedzenie, czy też nie. A taki ogólny monitoring i sprawdzenie, jak ta reintrodukcja będzie przebiegać, będzie polegał na kontroli budek lęgowych, które też rozwieszamy tutaj w Wolińskim Parku Narodowym. I te budki lęgowe będą po sezonie po prostu kontrolowane, czy były zasiedlone, czy też nie.
Pani Natalio, czy pani by coś jeszcze dodała jako tutaj zastępca pana Krzysztofa?
Krzysiek wyczerpał temat.
To ad tylko wystarczy napisać, nie skrót, ad, a potem tam sub-ad, jak będą te młode, bo wszystko to są sub-ad. Młodych oczywiście nie ma, bo jeszcze się dopiero się to urodziły, nie? Gdzie jesteś? Ach, tam jesteś. Chodź, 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 chodź. Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie. Samiec. Adultus, tak? To szybko idzie to tam błysk.
Jest całe ucho zasmarowane kwasem, więc nie widać numeru.
Ale tak, to jest tak. Niech on idzie tu. Niech on zamykasz. Dobra. A teraz niech go tak odłoży, żeby było wiadomo, gdzie co jest, nie?
Daj w ręku.
Natalia,
Albo delikatnie ołówkiem napisać, potem się gumką wymaże.
Logistyka rzecz ważna, tak, to prawda.
Ja potem ołówkiem wymazuję. Bardzo ładna, ale widzi pan, jak to pogryziona. Gdzieś jest z innymi.
No, się.
To jest też samiec? O, to jest samica.
Samica.
Dorosła samica. Gdzieś się gryzła z jakąś inną samicą pewnie. Dobra. To jej jedynkę na uchu lewym. To jest ucho prawe, to jest lewe. No kurczę.
Trzeba się niezłym refleksem wykazać.
Jest koło tej miski.
O, jest, teraz ją widzę.
O,
Tak, teraz ją mam. Teraz już ją
Już jest pod rękawiczkami, tak.
No to też to jak węgorza praktycznie tak
Ale jest taki moment.
Jeszcze jądra, jak widzi pan, wchodzą do jamy ciała.
łapać.
Nie, już się kończy, bo to już jest po rui, ale jeszcze są dosyć duże.
Mhm.
To świadczy, że one uczestniczyły w rozrodzie.
Mhm.
Nie? Ale już tak ciężko jest zmierzyć, bo już ten przód już tam do jamy ciała wnika.
O, ciekawe.
Ale patrz, jak się już tak fachowo ją złapie, to on się przestaje
Tak,
Ucho
walczyć, nie?
tak.
prawe i numer 3 tak?
No, już była przyzwyczajona.
Tak, ucho lewe, ucho prawe to jest to. Bo jest 10, a tu jest też 10, jak pan zobaczy.
Tam na jedną rzecz, ona mówiła, że też miała dzwonić
Tak, tak.
Dorosłe wpuśćmy pojedynczo, żeby się tam nie gryzły,
i dlatego mi przesłała te zdjęcia później jeszcze.
Tylko że w tych parach
a te...
Ale że próbek nie udało się
klatek
To
pobrać.
Próbek się nie uda, znaczy
wszystko jedno, tylko każdy tak.
wszystko jedno. Czyli idziemy jak pierwsze dwa, jakie mamy i kolejne dwa wpuszczamy te i...
wzięli jej z PUM-u jakiegoś profesora od kości i tak dalej i że...
Dobra.
To właśnie potem jeszcze raz odwiedza, tylko kwestia czasu.
Proszę panie profesorze, ja będę tutaj nagrywać z tyłu.
Dzięki, dzięki, dzięki. Tu mamy co? Samca?
Samica.
Tu mamy samicę, tak, rzeczywiście samicę. Aha, bo tu jest tak nisko.
Tak.
Coś jeszcze wkładamy? Nic, nie? Idź do góry tam, żeby ja ciebie tu zamknąć.
Tu jest P1.
To są w dobrej kondycji, to mnie cieszy, bo tak widać, że takie rześkie są, dynamiczne. W liściach, ale jak wyskoczy, to... A, dobra, udało. A jednak! No jak ona uciekła? Jak ona uciekła? Pod samochód, o kurde, jak ona uciekła? To było zamknięte.
Jest! Brawo dla profesora!